Mariusz mnie namówił, żeby iść, przejść się do miasteczka. I zdecydowałam się tylko dlatego, że zobaczyłam tam gelaterię.
Kolejny dzień naszego wyjazdu rozpoczynamy od po pierwsze spakowania się, bo dzisiaj mamy dzień zmiany naszego miejsca pobytu na wyspie, więc jedziemy bardziej na południe. Po drodze zrobiliśmy sobie zakupy i stanęliśmy w miejscowości Posada, gdzie znajduje się takie starożytne miasteczko z zameczkiem.
To był taki dość spontaniczny plan. Z racji tego, że mamy dodatkowy dzień, to się zatrzymaliśmy, bo jest po drodze. Jest to jedno z takich średniowiecznych miasteczek, czyli coś takiego, co my bardziej lubimy niż jakieś wielkie miasta. Posada, uznawana za jedną z najpiękniejszych wiosek we Włoszech, znajduje się około 16 km na południe od San Teodoro, w sercu wzgórz Baronii na wschodniej Sardynii. Miasteczko malowniczo usytuowane na wapiennym wzgórzu zwieńczone jest ruinami średniowiecznego zamku Castello della Fava, który dodaje mu wyjątkowego charakteru. Otoczona polami uprawnymi Posada zachwyca brukowanymi uliczkami i tradycyjną śródziemnomorską zabudową. Wąskie labiryntowe uliczki prowadzą przez urokliwe zakątki, a z wielu miejsc roztaczają się widoki na okoliczne pagórki i góry, które zapierają dech w piersiach. Choć w Posadzie działa kilka hoteli, miasteczko nie zostało zdominowane przez masową turystykę. Brak dużych międzynarodowych sieci hoteli i barów sprawia, że miejsce to zachowało swój autentyczny urok. Nawet w szczycie sezonu, gdy przybywają tu turyści z całego świata, Posada pozostaje spokojna i pełna niepowtarzalnej atmosfery.
Jak karmi w locie w ogóle, widziałaś?
Właśnie nie karmi, ja tam podlatuję tylko. Posada to jedno z najstarszych miasteczek na Sardynii, którego historia sięga czasów starożytnych. Położona malowniczo na wzgórzu z widokiem na Morze Tyreńskie i okoliczne doliny, przez wieki pełniła kluczową rolę strategiczną w obronie wyspy. Jaki duży gówcio. Już w epoce norgalijskiej, około 1800 do 500 roku przed naszą erą, obszar ten był zamieszkany, co potwierdzają liczne znaleziska archeologiczne odkryte w okolicy. Do Castello della Fava, otoczonego monumentalnymi głazami, prowadzi stroma ścieżka dostępna jedynie pieszo. Jednak wysiłek zdecydowanie rekompensuje widok i atmosfera tego miejsca. A bo tu już jest wejście na zamek.
Wstęp na zamek kosztuje 3,5 euro dla osoby dorosłej i jest to atrakcja warta odwiedzenia. Dokładna data budowy zamku nie jest znana, lecz wiadomo, że istniał już w drugiej połowie XIII wieku, co potwierdzają ówczesne dokumenty.
Tutaj tą rzekę widać, na której spływy kajakowe urządzają.
Twierdza została wzniesiona przez władców regionu Gallura i później wielokrotnie zdobywana, m.in. przez Arborejczyków w wyniku licznych starć z miejscowymi, piratami saraceńskimi i Aragończykami.
Tutaj jest rzeka Posada, jak nazwa miejscowości, jakaś góra Longu, jakieś pagórki. No i tu chyba, tu gdzie ujście rzeki.
Choć większość zamku dziś pozostaje w ruinie, zachowały się fragmenty kamiennych murów oraz imponująca wieża z blankami, która góruje nad okolicą. Wieża mająca około 20 metrów wysokości wyróżnia się wejściem umieszczonym powyżej placu apelowego. W średniowieczu dostęp do niej zapewniały drewniane lub linowe drabiny, które w razie potrzeby można było szybko usunąć, chroniąc twierdzę przed intruzami. Wnętrze wieży składało się z trzech pięter, połączonych stromymi drewnianymi schodami, a w ścianach wykonano niewielkie otwory, które wpuszczały światło i umożliwiały obserwację otaczającego terenu. Zamkowa wieża oferowała doskonały widok na równinę, ujście rzeki Posada i wschodnie wybrzeże Sardynii, pełniąc strategiczną funkcję obronną zarówno przed atakami z morza, jak i z lądu. Dzięki strategicznemu położeniu na wzgórzu, zamek Castello della Fava miał możliwość kontrolowania nie tylko otaczającej równiny, ale również ujścia rzeki Posada oraz rozległych obszarów wschodniego wybrzeża Sardynii.
Takie wejście. Tak. Zaraz się będzie Mariusz z plecakiem przyciskał. Weszliśmy na wieżę. Przechodzi się z tej dziurki. A widoczki są takie, jak tutaj na załączonym obrazku.
No fajnie jest usytuowany na samej totalnie górze ten zamek i dzięki temu tutaj z tego, nie wiem jak to nazwać, no, z szczytu tego zamku można podziwiać 360 stopni ładne widoki, bo i górki są tu i fajnie widać wybrzeże, więc bardzo fajnie. Może teraz powiem tylko na szybko tą historię tego zamku, który nazywany jest zamkiem Bobu, bo ostatni głodujący obrońcy, jacy tu byli i bronili się przed Maurami, to wypuścili gołębicę, którą wcześniej nakarmili bobem właśnie, ostatnim jakim mieli, i wysłali z wiadomością, że się nie poddają do tych Maurów. Oni gdzieś tam pewnie oblegali w dole miasto.
Tamci gołębice odebrali, zabili, rozpruli jej brzuch, zobaczyli, że ma pełno bobów w brzuchu, więc stwierdzili, że skoro nawet gołębica jest najedzona, to pewnie mają dużo tutaj pożywienia, więc są w stanie długo się bronić. Z takiego wniosku wyszli, no i poddali się, nie atakowali dalej miasta. No. Taka legenda chodzi o tym zamku właśnie.
Twierdza della Fava była nie tylko samodzielną warownią, ale obejmowała także ufortyfikowaną osadę. Według historycznych źródeł pierwotna wioska Posada znajdowała się na zachód od twierdzy, w miejscu obecnego dystryktu Santa Caterina. Jednak między drugą połową XV a początkiem XVI wieku, w wyniku wyniszczających wojen między Arboreą a Aragonią oraz licznych najazdów Saracenów, mieszkańcy przenieśli się na wzgórze, aby skorzystać z ochrony zamkowych murów. Od tego momentu twierdza Castello della Fava stała się nierozerwalnie związana z nowo powstałą wioską Posada, stanowiąc jej centrum obronne i symbol bezpieczeństwa, a zarazem świadectwo burzliwych dziejów tego regionu.
Schodzimy powoli z zamku, który widać za naszymi plecami. Właściwie jedna wieża tu jest i troszeczkę schodków, ale widok z góry to, co Ania wspominała, 360 stopni jak to zwierz, więc warto wejść zobaczyć sobie okolice. My jeszcze tutaj pobłąkamy się po miasteczku chwilkę i zapewne będziemy jechać dalej, może z jakąś przerwą jeszcze nad morzem, ale to jeszcze zobaczymy w samochodzie, co by nam się za bardzo jedzenie nie roztopiło. Zawsze mnie rozwalały tego typu motorki. Motorek a la taki pick-up, dostawczak. W środku też tutaj nie ma kierownicy jak w samochodzie, tylko nie wiem, czy to widać, trochę kurz, to nie widać. Tylko jest kierownica. To przyczepa, można sobie coś położyć. Ciekawe rozwiązanie.
Po udanej wizycie w Posadzie kierujemy się na południe, do kolejnego miejsca noclegowego w miejscowości Cala Ganone, gdzie planujemy spędzić następne 5 dni. Do tego popularnego w sezonie kurortu prowadzi 400-metrowy tunel wykuty w wapiennej skale, a następnie kręta droga opadająca w dół, oferująca malownicze widoki na Morze Tyreńskie. Cala Gonone to chętnie wybierana baza wypadowa do zwiedzania zachwycającego wybrzeża Orosei, o którym opowiem w dalszej części filmu.
Dojechaliśmy do naszego nowego miejsca. Nasza chatka to jest to miejsce, więc mamy teraz fajny tarasik z widokiem na właściwie morze w tamtym kierunku. Szybko się rozpakowaliśmy i będziemy zmierzać na pierwszą z plaż, które tu są dostępne. A plaże tutaj są naprawdę bardzo ładne, więc jest z czego wybierać. Jedziemy dzisiaj zobaczyć przynajmniej jedną, może się uda dwie. Jest 15:30, więc skorzystam jeszcze chwilkę z pogody, a potem myślę, że i przyjdzie czas pochillować się trochę na tarasiku z fajnym widokiem. Dojechaliśmy na miejsce. Widoczki są przednie, co już było widać z samochodu. Niestety dojechaliśmy tutaj do końca takiej jakby drogi, w sensie droga prowadzi dalej, ale są takie szlabany. Nie można po prostu dalej przejechać, więc zostawiliśmy auto na poboczu. No i mamy tam kilkaset metrów, żeby dojść do plaży. Smutna wiadomość jest taka, że niestety słońce już jest pod takim kątem, a tutaj z tej strony mamy górę, tam w dole są plaże, więc słońca już tutaj raczej będzie mało, albo go w ogóle za chwilę nie będzie, więc pójdziemy, zobaczymy plażę i zobaczymy, czy będzie sens się rozkładać, czy po prostu polecimy gdzieś dalej w inne miejsce. A ta plaża, na którą idziemy, jest właśnie tam w dole w kanionie, więc możliwe, że tego słońca będzie troszeczkę więcej, więc lecimy na dół. A zamknięta droga była tutaj i myślałem, że tak naprawdę ta droga jest dalej, ale właściwie asfalt się tutaj kończy. No i tam już tylko jest przed nami zejście, tam tylko przed nami jest zejście w dół. Tu już jakaś namiastka parkingu, ale parkingiem bym tego nie nazwał, bo właściwie nie, może by tu 5 aut stanęło, jakby w ogóle można było stanąć. Zejście do plaży wygląda w ten sposób. Więc na szczęście jest fajnie przygotowane, no ale tego się tu można było spodziewać, bo to jest jedna z najpopularniejszych plaż tutaj w okolicy. Dla chętnych pójścia piechotą na inne plaże, tutaj na tym wybrzeżu, to właściwie szlak rozpoczyna się tędy i idzie się tam między góry. Potem pewnie się je mija Wchodzi na pewne z nich i idzie się za te zbocza. No i cała ta trasa tam do plaży Księżycowej wynosi około 7 km. No więc jest to kawałek do przejścia piechotą. Jeżeli ktoś ma taki kaprys i chce pójść tam piechotką zamiast wynajmować sobie łódkę, to żeby dojść do plaży Księżycowej, trzeba zrobić około 7 km w jedną stronę. Ale domyślam się, że jak nie jest za gorąco, to ta trasa sama w sobie może być całkiem malownicza, bo wczoraj wycieczka w górach mi się podobała, jest tu dużo zieleni, więc może to być przyjemne, zakończone pływaniem. Dotarliśmy na plażę i nie jest to piaszczysta plaża, są tu kamienie, ale plaża, trzeba przyznać, z tymi górami za plecami jest naprawdę super malownicza, w miejscu takiego ujścia kanionu położona, więc naprawdę jest tu pięknie, warto tu przyjechać. Ludzi się tu dość sporo wspina, przynajmniej kilka ekip na okolicznych skałkach, więc też dla takich ludzi, którzy lubią tą aktywność, to też może być fajne miejsce.
Spiaggia di Cala Fiuli, gdzie obecnie się znajdujemy, leży zaledwie 3 km na południe od centrum Cala Gonone. To jedna z nielicznych zatoczek w pobliżu Zatoki Orosei, do której można dotrzeć samochodem. Plaża, choć niewielka, zaledwie 100 metrów długości, zachowała swój dziewiczy charakter i słynie z naturalnego piękna. Kamieniste wybrzeże otoczone jest skalistymi formacjami, które cieszą się popularnością wśród miłośników wspinaczki. Cala Fiuli zachwyca także krystalicznie czystą wodą o odcieniach zieleni i turkusu, co czyni ją idealnym miejscem do nurkowania z rurką. Liczne jaskinie oraz bogactwo podwodnej fauny sprawiają, że to prawdziwy raj dla amatorów eksploracji. Ze względu na swoje piękno, Cala Fiuli jest jedną z najbardziej cenionych plaż we wschodniej Sardynii. W szczycie sezonu bywa dość zatłoczona, dlatego najlepiej zaplanować wizytę w godzinach porannych, najlepiej przed 9, aby cieszyć się spokojem i unikalnym urokiem tego miejsca. Plaża Cala Fiuli położona jest w przepięknej zatoce Orosei, uznawanej za jedną z najdzikszych i najpiękniejszych krain na Sardynii.
Zatoka znajduje się na terenie Parku Narodowego Gennargentu, który jest rezerwatem przyrody oferującym niezwykłe skarby. Od majestatycznych klifów i rajskich zatoczek po spektakularne jaskinie. To wyjątkowe miejsce, gdzie góry stykają się z morzem. Oferuje niezliczone możliwości zarówno dla miłośników relaksu, jak i osób szukających aktywnego wypoczynku. Można tu leniuchować na malowniczych plażach lub spróbować swoich sił w trekkingu, wspinaczce, kolarstwie górskim, nurkowaniu czy żeglowaniu. Wybór aktywności jest ogromny. Wynajęcie łodzi lub wykupienie wycieczki to jedna z najlepszych atrakcji, jaką możemy sobie zafundować podczas wizyty w Zatoce Orosei. Do wyboru są zarówno zorganizowane rejsy, jak i możliwość samodzielnego wypożyczenia łodzi, co nie wymaga posiadania licencji. Zarówno w centrum miasta, jak i w porcie działa wiele agencji oferujących te usługi. Rozważaliśmy wynajęcie łodzi, ponieważ jest to najlepszy sposób na dotarcie do malowniczych plaż, które są dostępne wyłącznie od strony morza lub po długiej kilkugodzinnej wędrówce. Ostatecznie zrezygnowaliśmy z tego pomysłu ze względu na niesprzyjającą pogodę i chłodną wodę. Największy urok tej przygody polega nie tylko na podziwianiu widoków z łodzi, ale także na korzystaniu z krystalicznie czystej turkusowej wody, snorkelingu czy pływaniu. Niestety maj nie jest idealnym miesiącem na taką wyprawę.
Mąż mi namówił, żeby iść, przejść się do miasteczka. I zdecydowałam się tylko dlatego, że zobaczyłam tam gelaterię. I się okazało, że się tak zasiedzieliśmy, że gelaterię zamykają za 10 minut, nie zdążymy dojść.
A może będzie otwarte jeszcze.
Za to trafiliśmy na przeszczęśliwego psa, który miał szparkę w bramie, wybiegł nas powitać, obcych ludzi, wyskakał nas.
Tak, szczęśliwy piesek. Skąd ty się tu wziąłeś?
Poleciał z bramy. <laughs> Ale ja nie mam nic.
Ale w ogóle chyba najbardziej wesoły pies, jakiego... No poważnie.
Leciał tam przez szparę i promował się.
Wylizał wszystkich obcych ludzi. W każdym razie idziemy się przejść. Trzeba się ruszać. Dzisiaj było troszeczkę mniej ruchu niż zwykle. Zrobiliśmy tylko 9,5 tysiąca kroków. No co, normalnie na wakacjach robimy 20.
Tak, dla Marysi to jest za mało, ale to ja jestem turystyką gestapo.
A on przyjechał się tu chillować.
Zjadłem 10 biszkoptów jakiś tam, bo pani zostawiła, pani albo pan w nowym naszym apartamencie i muszę to odpokutować.
Cala Gonone to nadmorskie miasteczko portowe położone nad Zatoką Orosei. Kiedyś była to niewielka wioska rybacka. Dziś jednak przekształciła się w popularną miejscowość turystyczną.
Takie młode kociaki to są.
Choć samo centrum nie wyróżnia się szczególnym urokiem, znajdziemy tu liczne uliczki z kawiarniami i restauracjami, które w sezonie z pewnością tętnią życiem. Poza sezonem miasteczko jest zdecydowanie spokojniejsze i mniej zatłoczone. Podczas wizyty zdecydowaliśmy się na spacer wzdłuż wybrzeża, korzystając z deptaka, który na mapach Google jest błędnie oznaczony.
Właśnie, tu jest ten deptak. Aha, to on już tu powinien być. To gdzie on jest?
Jakby znajdował się na morzu. W rzeczywistości biegnie wzdłuż plaży, choć jest dość zaniedbane i pozbawione oświetlenia. Na szczęście, dzięki latarkom w telefonach, bez problemu poradziliśmy sobie z trasą, która i tak była lepszą alternatywą niż spacer przez miasto, co mieliśmy okazję sprawdzić, wracając po lodach. Cala Gonone jest także świetną bazą wypadową do odkrywania nie tylko Zatoki Orosei, ale również pobliskich gór i atrakcji. Warto wybrać się stąd do kanionu Su Gorropu, Doliny Lanaitu czy na szlaki w masywie Gennargentu.
Ciemno jak w dup, ale przed sobą widzimy światło, więc idziemy w stronę światła. Film tego nie oddaje, właściwie chyba aparat teraz widzi więcej niż ja. No ale dobrze. Zobaczymy. Wow, wow, wow. Dotarliśmy do deptaka, jednak coś tu się dzieje. Widzieliśmy dwójkę ludzi i kilka kotów.
Rura w piasku.
Tak, rura w piasku pewnie ciągną wodę do basenu jakiegoś.
No, myśleliśmy, że będziemy szli jakimś deptaczkiem po morzu. Się okazało, że szliśmy ścieżką przy plaży. Nie wiem, czemu Google Maps pokazuje, że po lewej jest woda. Może pierwotnie tam kiedyś była woda, no bo tam nie ma, tam był las. O!
Dajesz.
Ten sam kolor.
Tak?
Tak. Się wydaje.
Dzisiaj na morzu widzieliśmy takie kajaczki. No i to są chyba dokładnie te kajaczki. Tak mi się wydaje. Sit on top, a to jestem ja. Na tle kajaczków. To też jest opcja, żeby sobie takiego wypożyczyć. Zobaczymy.
I tak sobie idziemy i stwierdzamy, że to jest wyspa dla nas. Można robić tutaj wszystko. Pływać kajaczkiem, łódką, dajwować, padlować.
Nawet nie chodzi o wyspę, tylko chodzi o samo to, ten park narodowy, tak?
Tak. Tu po górach chodzić, rowerkiem jeździć, jeepami jeździć, pić winko. O, to jest fajne. I na osiołkach, albinosach jeździć.
To, co prusiaczki lubią najbardziej, czyli wine tasting.
To no.
Patrz, otwarte.
Jednak się opłacało. Ale leci.
Is this Amarena?
Amarena, alle uova.
I co? Jak to zwykle bywa na naszych wyjazdach, jak widzimy gelaterię, to mamy ochotę. Ja tutaj jakoś się próbowałem nie pokusić, bo <laughs> próbuję nie jeść słodyczy, chociaż wszędzie za mną chodzą. Jak gdzieś widzę, to na przykład w apartamencie dzisiaj były ciasteczka, to zjadłem aż kilka. No ale zachętą na wieczorny spacer dla Ani było właśnie gelato. No i trafiliśmy do tej gelaterii, którą mieli zamknąć o 21, już jest 21 z hakiem. Gelateria jest otwarta, więc Ania na pewno jest zadowolona, bo nasz spacer to aż 4,5 kilosa z naszego apartamentu tutaj po wybrzeżu, no i z powrotem, więc gelato też wejdzie, więc super, wszyscy będą zadowoleni.
Just, yes, my friend go to see if really in the
I co?
Okazało się, że nasza gelateria jest jeszcze otwarta.
Jania na dwie ręce od razu, bo ja podziękuję, nie? Ile masz gusti? 4?
Mariusz by odmówił.
No, cheers.
Prawdziwa pistacja, naprawdę.
Jednak włoskie lody. Tu są włoskie lody.
Na mnie chodzi o smak. Ta konsystencja lodu jest taka kremowa, pyszna, no. A jeszcze panom się udało, już panie zamykały, ale przyszła to taka wielka grupa lodożerców i
O!
widać, jak jest klient, to jest otwarte.
Myślę, że tutaj dużo klientów nie ma po prostu też, więc panie korzystają z okazji, że mogą opierdzielić z 15 kulek. Ciśniemy nasze 100 metrów pod górę i kilometr po płaskim do naszego apartamentu i
Ale alejka taka ciekawa, bo taka między tymi takimi drzewami, no właśnie.
tak ładnie tu po prostu. Iglakami. Więc ciśniemy do domu i idziemy spać.